Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Dzień dobry, mamy vlogmas, dzień 19. Mamy godzinę 7 i jest strasznie ciemno, więc mamy zapalone światło. Ja właśnie patrzę choinki, bo byliśmy właśnie w tym tygodniu z Kubą w Bauhausie i niestety nie było już żadnej ładnej, więc muszę zamówić na Amazonie, bo z żadnej innej strony jest małe prawdopodobieństwo, że choinka zdąży dojść do świąt. Więc właśnie zamawiam na tym Amazon Prime, bo niby ma być właśnie na pewno przed Bożym Narodzeniem. W razie co mamy jeszcze choinkę z zeszłego roku, ale ona jest taka rzadka, dosyć mała, więc wolałabym nową. No zobaczymy, mam nadzieję, że uda nam się kupić. Na pewno uda nam się kupić, ale że zdąży przyjść do tych świąt. Więc ja się biorę za zamawianie. A potem... Nie wiem, co będziemy robić potem. Ale to chyba standard, że ja nie wiem, co my robimy później. Kto mi tutaj stópki pokazuje? Igorek rano się obudził. Rano, nadal jest rano. Igorek jak się obudził, to...
Ała.
Nie masz ała. To zobaczył domek, zrobił tylko takie i pobiegł do tego domku się bawić, tak? Fajnie się bawiłeś w domku, ale już ci się chyba znudził. Tak, no. Oliwiera kazał dać do siebie do domku. Kirę. I sobie trochę posiedzieli, bo my nie śpimy już od godziny 6. Często mnie chłopaki wcześnie budzą, ale dzisiaj <laughs> troszeczkę przesadzili, bo ja do późna siedziałam przed laptopem. Ale no cóż, kiedyś się wyśpię, jak moje dzieci się wyprowadzą z domu. My jesteśmy właśnie na spacerku i wiecie co? Jak kupowałam tą czapkę, to zastanawiałam się, kto w ogóle wymyślił, żeby kupować, robić, projektować czapkę z daszkiem w Zimowo, z zimowym motywem, bo tutaj jest ten ciastek. Ale wiecie co? My mamy dzisiaj z 15 stopni i tak mnie słońce raziło, że ta czapka to jest fantastyczny, przemyślany pomysł, więc <laughs> jednak się przydała. Byłam pewna, że będzie tylko jako ozdoba. Idziemy teraz na plac zabaw. Potem wejdziemy do piekarni po jakiegoś precelka, bo musimy czekać blisko domu cały czas. Dzisiaj przychodzi pan nam zamontować internet. Dzięki Bogu. <laughs> W końcu przychodzi pan nam zamontować internet. I właśnie muszę niestety być obok domu, żeby w razie co zobaczyć, że on idzie.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say.
Zwycięstwo! Mamy internet. I zaraz Kuba wróci z pracy, bo pojechał odebrać jeszcze te szafeczki, o których wczoraj mówiłam? Tak, mówiłam. <laughs> Ja już jestem nieprzytomna. No, pojechał po te szafeczki i ja jadę zaraz na zakupy. Pa, haha. Wszystko jedno, że to będą spożywcze zakupy, bo muszę kupić mleko, pampersy i takie rzeczy, ale przynajmniej pojadę z domu, a chłopaki zostają, zostają, zostają. I jak wrócę, to weźmiemy się z Igorkiem za to malowanie, o którym mówiłam, bo w kalendarzu dzisiaj mieliśmy te pędzelki. No i ja to naszykowałam specjalnie właśnie, żeby sam dzisiaj pokolorował farbkami taką styropianową choineczkę i renifera chyba kupiłam. Muszę właśnie poszukać tego, bo nie wiem, gdzie to dałam w kartonach. I jak tylko znajdę i wrócę ze sklepów, to będziemy kolorować.
Czy ja już kiedyś mówiłam, że wychodząc po dwie rzeczy nie potrafię wrócić z dwiema rzeczami? Cały wózek zakupów i powiedzcie mi, skąd to się wzięło. A teraz muszę to wszystko przepakować do tego bałaganu, do samochodu, bo nie wzięłam nawet reklamówek, bo nie spodziewałam się, że zrobię aż takie duże zakupy. Ale znalazłam bardzo fajną rzecz, nie wiem, czy wy to znacie, ale ja pierwszy raz widzę właśnie kawę ze Starbucksa w takich, no jak są w takich pojemniczkach plastikowych, jak są właśnie pakowane mrożone kawy. No i musiałam wziąć na próbę, zaraz zobaczymy, czy to jest w ogóle smaczne. Mamy tutaj rureczkę i ja wzięłam smak cafe latte, były jeszcze karmelowe, waniliowe, przeróżne smaki były, ale ta czerwona wydała mi się właśnie najbardziej świąteczna, więc zaraz będziemy próbować i powiem, czy jest smaczna, czy niesmaczna. Jest bardzo dobra, ale niczym się nie różni naprawdę od tych tanich kaw. Więc no zapłaciłam 3 razy więcej niż za kawę, żeby napić się w ładnym opakowaniu. Ja właśnie wróciłam i rozpakowywuję zakupy. Chciałam Wam pokazać, co sobie kupiłam. To jest taki fajny żel do mycia ciała i balsam, a do tego taka piękna śnieżynka, kula, znaczy kula, śnieżynka do kąpieli. I odebrałam z poczty moją przesyłkę. Tutaj są zdjęcia dla klientów, ale też nasze kartki świąteczne, które Wam zaraz właśnie pokażę. Zobaczcie, jakie one są śliczne. Zamówiłam jedne takie bardziej wesołe, a drugie takie bardziej eleganckie dla babci właśnie. I one z drugiej strony wyglądają tak, tylko tutaj właśnie popełniłam błąd, bo chciałam napis Frohe Weihnachten zmienić na Wesołych Świąt, ale robiłam to szybko i właśnie z tyłu poprawiłam, a niestety właśnie z przodu zapomniałam. Na tej oczywiście jest poprawione. I tutaj chłopcy. O, i tutaj napisałam: życzą słoninki Ola, Kuba, Igor, Oliwier. Więc myślę, że karteczki wyszły fajnie. Mam już naszykowane koperty, więc zaraz biorę się za wypisywanie i jutro lecę na pocztę z kartkami. Dobra, my mamy naszykowane już pędzelki z kalendarza, farbki, wodę i choinkę i reniferka będziemy kolorować i zabezpieczenie <laughs> dla podłogi, duży karton. Chodź, Igorek.
Kto zrobił ładniej? Tata czy Igor?
Ja tu już odpadam. Nie, z plastiki zawsze jedynki miałem. Zdjęcie tylko zrobić.
Dobra, my już mamy skończone. Rysunek Igora jest tutaj. Z tej strony ja rysowałam renifera, a Kuba choinkę.
Moja choinka jest lepsza.
Co?
No, choinka jest lepsza niż renifer.
Dobra, a z tej strony jest moja choinka i Kuby renifer.
No.
<laughs> Więc możecie napisać w komentarzu, komu się bardziej co udało. Z malowania to na dzisiaj tyle. Już <laughs> jesteśmy cali w farbkach, więc idziemy się kąpać.
No, jeszcze muszę tam coś posprzątać. Po półkach, które zrobiłem.
Już mamy bardzo późną godzinę. Chłopaki śpią, cała trójka. Kira tylko lata jeszcze po domu. A ja się dopiero wykąpałam. Jeszcze nawet chyba widać mokre włosy. I nie zmyłam do końca tych farbek. Teraz widzę na kamerze właśnie, że jeszcze mi tutaj troszeczkę zostało. I tutaj. Więc muszę iść to jeszcze domyć. Więc dzisiaj już nie wypiszę tych listów. Muszę to zrobić jutro z rana, bo jak tylko wróci Kuba, to jadę na pocztę. I jutro jadę do Ikei. Muszę dokupić szafkę. I jadę najprawdopodobniej sama, więc może coś pokażę, może nic nie pokażę, nie wiem, zobaczymy jak czasowo, bo standardowo jak to u nas wszystko będę robiła w tempie ekspres. Także ja dołączam do chłopaków w krainę słodkiego snu, bo też już jestem wykończona po dzisiejszym dniu i zapraszam na jutrzejszy dzień.